Jinie z Yarikawy, spisałeś się na medal. Moi ludzie są bezpieczni, a Fort Sakai należy do nas. W końcu mamy szansę pokonać Orlicę.
Wiesz, gdzie teraz jest?
Jeszcze nie, ale wiem coś innego. Kiedy byliście zajęci, moi zwiadowcy zdobyli rozkazy Orlicy dla szamanów. Zdaje się, że chce pojmać jakiegoś samuraja.
Wiadomo kogo?
Nie, ale to chyba jasne, na kogo poluję. Chciałabym tylko wiedzieć, dlaczego chcecie schwytać żywcem?
Orlica schwytała mnie, gdy tu przybyłem. Uciekłem, ale może chcę skończyć to, co zaczęła.
Czego mi nie mówisz, samuraju?
Fune, Jin, szukaliśmy Orlicy. Zgubiliśmy ją, ale natknęliśmy się na jej patrol. Poszliśmy za nim aż tutaj. Na klifach aż roi się od Mongołów. Musieliśmy się skradać, żeby ich ominąć. Orlica nas wyczuwa. Znajdzie nas.
Bierze odwet. To zemsta za jej okręt i śmierć sługusa Kunbisia.
Możemy wrócić na statek.
Jeśli teraz porzucisz dom, już go nie odzyskasz.
Wolisz tu zginąć?
Możemy ich stąd odciągnąć. Walczyć na lądzie.
Jest ich więcej.
Samurajów też było. Wy lepiej znacie teren.
A zasadzka? W miejscu, które da nam przewagę.
Wioska Kidafura.
Mamy plan?
Zbierz wszystkich, Tenzo. Musimy ruszać. Posłałam ludzi na zwiat. Zwabią oddziały Orlicy do wioski Kidafura.
Moi ludzie szykują zasadzkę.
A co z mieszkańcami?
Wioska jest pusta. Rzeźnik Iki ją zniszczył.
Twój ojciec wyrżnął w pień całą osadę, a ty nie kiwnąłeś nawet palcem.
Wieża obserwacyjna. Będzie z niej dobry widok.
Nasi zwiadowcy zwabią tu Mongołów. Nie mamy jednak pewności, skąd dokładnie nadejdą.
Ustaw ludzi w strategicznych miejscach. Kilku z nas zaczeka na koniach.
Przybędziemy w razie potrzeby. Jak w walce z pożarem.
Musimy pokryć spory teren. Gdzie rozmieścić ludzi?
Wyślij ich między niewinne ofiary twojego ojca.
Ech. Linia drzew. Niech ktoś tam trzyma wartę.
Gdy coś dostrzegą, mogą użyć fajerwerków zabranych ze statku.
Ech. Niech je odpalą, gdy tylko zobaczą najeźdźców.
Wtedy się zjawimy.
Mm. Ukryjcie ludzi w domach i spichlerzach.
Tam ukryły się ofiary twego ojca, przerażone.
A jeśli Mongołowie nie podejdą?
Jeźdźcy zaatakują z flanki. Przycisną ich.
Co byś tam zrobił?
Gdy tylko wieśniacy dostrzegli ludzi twojego ojca, wiedzieli, że to ich koniec.
To tam się wycofali.
Co? Kto się wycofał?
E, my się tam wycofamy, jeśli nas przyprą.
Wzmocnimy to miejsce, na ile będziemy w stanie.
Wszyscy na pozycję. Na razie czekamy.
Nie wiedzą, jakich okropności dopuścił się twój ojciec. Okropności, którym nie zapobiegłeś.
Na posterunki! Dajcie sygnał, jak ujrzycie najeźdźców!
Powiedziałeś, to tam się wycofali. Byłeś tu, kiedy twój ojciec urządził rzeź.
To nie była rzeź.
Jak nazwać uzbrojonych ludzi mordujących wieśniaków?
Ukrywali tu wojowników.
I swoje rodziny!
Ci ludzie napadali na nasze patrole. Ich pułapki okaleczały i zabijały naszych. Podrzynali im gardła we śnie.
A co mieli robić? Chcieliście nas zabić! Mój przyjaciel dorastał w tej wiosce. Gdy samurajowie odeszli, znalazłem jego ciało. Ale tydzień szukałem jego głowy w błocie.
Przykro mi, Tenzo.
Przykro ci. Masz pojęcie, jak to jest znaleźć przyjaciela w takim stanie? Czy wiesz, ile żyć zniszczył twój ojciec?
Zbyt wiele. Gdybym mógł, zmieniłbym to.
Nie kiwnąłeś palcem. Inni musieli to zakończyć.
A ja patrzyłem, jak umiera. Nie ocaliłem go. Choć mogłem.
Dlaczego?
Już tu są. Chodźmy po konie.
Zbliżają się. Uwaga!
Tenzo, Jin, za mną! Bijcie mocno i szybko!
Zabiją.
Tam są! Na wprost!
Rozjedźmy ich!
Zabić wszystkich!
Kolejni Mongołowie!
Musimy kupić ludziom trochę czasu! Do boju!
To już wszyscy.
Łatwizna, prawda, Jin?
Dobry początek.
Fajerwerki! Kolejni Mongołowie!
Na koń! Ruszajmy! Zupełnie jak za dawnych dni.
Podoba jej się to. Przypomina sobie, jak mordowali samurajów.
Jest sygnał!
Szybko! Zgotujmy Mongołom powitanie.
Na tych wozach jest trochę pojemników z prochem.
Nie próżnowałeś.
Nadchodzą!
Celować w beczki!
Szaman wzmaga ich zew krwi.
Leżę!
Do mnie! Już!
Potrzebuję pomocy!
Do mnie! Już! Ach, dziękuję.
Odparliśmy ich. Na razie.
Nigdy tego nie zapomnisz. Tyle krwi. Ziemia była nią przesiąknięta. Siał tylko zniszczenie. Spójrz, co zrobił Kazumasa Sakai, rzeźnik Iki.
Cicho.
Fajerwerki na zachodzie!
Dłużej nie damy rady. Chodźmy. Podoba ci się? Dobrze się czujesz?
Tak. Jedziemy.
Fune, myślisz, że obrona już gotowa?
Nasi potrzebują więcej czasu!
Powstrzymamy najeźdźców ile się da.
Chwila! Fajerwerki ustały. Jest cicho.
Mieliśmy tu strażników. Nie widzę ich.
Może to zasadzka. Przyjrzyjmy się.
Schwytali nasze straże.
Poczekaj, zakradnę się. Zaskoczę Mongołów.
Тэнд нэг юм байна.
Mongolscy jeźdźcy!
To już wszyscy. Rozwiązać ludzi.
Uwolnię cię.
Myślałem, że już po mnie. Dziękuję.
Kolejne fajerwerki! Ze wszystkich stron!
Plemię Orlicy ruszyło!
Jest ich zbyt wielu! Rozproszyliśmy się!
Nie mamy czasu.
Wszyscy! Do koni! Odwrót do wieży! Tam ich pokonamy!
Prowadź, samuraju!
Wycofać się!
Wycofać się!
Nasi jeźdźcy!
Mongołowie ich gonią! Potrzebują pomocy! Kolejni przed nami!
Do wieży! Inni potrzebują pomocy!
Chodźmy! Daliśmy wam czas, Fune. Obrona gotowa. Zatrzymać tu najeźdźców!
To nasz ostatni bastion!
Nadchodzą posiłki!
Zabić ich!
Wrogowie nam ulegają!
Walczcie dalej! Odeprzeć ich! Zmiażdżyć najeźdźców! Za Iki!
Zaiki! Wycofują się!
Za nimi!
Ścigać ich! Pozabijać!
Niech twa śmierć przysłuży się wszystkim. Jin?
Niech twa śmierć przysłuży się wszystkim. Gdzieś to słyszałem. Od zabójcy mojego ojca.
Słyszysz głosy? To przez truciznę orlicy.
Zmów za siebie modlitwę, zanim z tobą skończę!
Zrób to. Na tej zakrwawionej ziemi, na której twój ojciec zabił setki ludzi.
Próbował was ratować! Wiedziałeś, kim jestem. Co zrobiłeś mojemu ojcu. Okłamywałeś mnie.
Sam się okłamywałeś. Twój ojciec był moim wrogiem, nie ty.
Jak taki nędznik pokonał Kazumasa Sakaja?
Nie wiem. Miałem szczęście. Zabił nas dziesiątki, zanim w końcu go pokonaliśmy. Chyba złamał nogę. Wystarczyło go tylko dobić. Miejmy to z głowy, samuraju!
Jeszcze nie. Zabiłeś mojego ojca, zwabiwszy nas w pułapkę w wąwozie Sędzio. Tak zabijemy orlicę.
Będziemy potrzebować więcej ludzi.
Idź do Fune. Zaczekam przy kanionach.
Nie ukryjemy już tego, kim jesteś. Ale jeśli jej powiem,
Zrób to. Powiedz jej, kim jestem. Wie, że walczę dla Iki. Wie, co zrobiłem. Powiedz, że nie jestem moim ojcem. Gdybym był, byłbyś martwy.